Cześć wszystkim. A dzisiaj na sklep dodaliśmy taką oto uśmiechniętą kapibarę. Oczywiście w formie breloka, oczywiście ruchomą, <clears throat> w sensie flexi, odstresowujące dźwięki, ruchomy dzióbek i elastyczny tułów. Wygląda mega fajnie. O, proszę bardzo, taka dość utuczona, bym powiedział, to nasza kapibara. O, tak to wygląda. Możecie ją już kupić na naszym sklepie. Gdyby ktoś jeszcze nie wiedział, co to jest kapibara. Grusen świniak. O, proszę. Możecie go zobaczyć w zoo i innych alpakarniach. Proszę bardzo. Fajny, fajny. Podobno bardzo miły. O, <laughs> śmiechowy zwierzak. W każdym bądź razie jest już u nas dostępna. Wiem, że ma wielu fanów, zwłaszcza wśród młodzieży i innych zwierzoholików. Także serdecznie zapraszamy. Tutaj macie adres. Jest już, tak jak mówię, do nas do kupienia. O, tak wygląda. Fajny dzióbek, śliczny. O. I tak jak zwykle do pierwszych trzech zamówień dodajemy jeszcze takie bryloki kotki. Dwa czerwone, i, przepraszam, rudo-czerwone i jednego czarnego. Mają takie fajne ruchome ogonki. Oczywiście to będą też z kółeczkami. Także kapibara Was pozdrawia i czeka na nowych właścicieli. Miłego dzionka, hej!